Hello guys! Hello! Hello my guys. Who are you today?
How are you tonight?
Tonight?
Today is tonight, bo noc. Chodź.
Poczekaj. Ja tam odpalam zaraz, sprawdzam, czy wszystko jest. Ale bym ci, wiesz, tak matkę, tak wiesz, tak. Jesteś taka hot. Mateusz!
Czemu? Co się stało?
A, jestem z Kibili, siema ten, Pulpeto. Widzowie, zagramy za chwilę CS-ika, a później pójdziemy w Minecrafta.
Masz. 15 zaproszenie ode mnie. <laughs> Podobały ci się mapki?
Tak, pokaż mi. <clears throat> No to wiesz co, możesz Miraża ustawię i wszystko inne usuń. Dawaj na Mirażu zagramy. Ostatnio na trainie.
Co?
Chodź, zagramy na Mirażu, bo... No nie, nie skrzydłowy!
Silver 4 miał być wbijany. Mówię, Silver 4 miał być wbijany, a nie.
Jezu, to na Vertigo.
Dzisiaj Silver 4. Ostatnim razem było, widziałeś co. Ostatnim razem był ten.
Co?
Turniej. Dzisiaj będzie skrzydłowy dla odmiany. A następnym razem będzie turniej. Dobrze?
Na ile? Jeżeli wygrywamy turniejowego, to
Dwa turnieje zagramy następnym razem. Tylko musimy wcześniej live'a zrobić.
Okej.
Jest mecz? Nie. O, jest mecz.
Ale wiesz, ale bym ci tak, wiesz, mateczkę, tak jesteś taka hot, myszko ciebie wszyscy chcą.
Wiesz, że to się wszystko nagrywa.
Wiem! I co z tego?
To co powiesz, jest wszystko przeznaczone. Nieważne na co.
No powiedziałem, że nie jest przeznaczone dla dzieci, to ustawiłem tam. Także debilu nawet...
Ale no, nie o to chodzi. No, dobra. Nieważne.
Wiesz co?
Sprawdźmy coś.
Jak chcecie jumpscare'a?
Nie! Mecz się zaczął już? Nie, jeszcze trening został.
Mhm. No macie tu jumpscare. To ma dobrze włączony dźwięk, włączę wam fajnego jumpscare'a.
Fajnie, super.
Kto się wystraszył, widzowie, przyznawać się. Kochani moi widzowie.
Co?
Nie sprawdzałem, czy działa dźwięk w OBS-ie.
<laughs> Nie dobra, debil.
No kosę mi robił, ja nie jestem w sensie, oni mi 7... Zabiliście tego Nigera ode mnie.
Co ty mówisz?
<laughs> No on mi
No to zabij go z strzelby.
No.
Ten.
Przyjdziesz dzisiaj? On M-kę zabrał pasożyt.
<laughs>
No Mołotowa mi rzucił na spawna, nie dobra, jaki to jest debil.
Dobra, to może jutro zagramy.
Dołączysz dzisiaj? No zabierzcie ich. Wiesz, że mecz się już zaczyna.
Szabu dabu dabu tralala.
Mecz się już zaczął, to co?
E?
Mecz się już zaczął.
<laughs> Musicie na mnie czekać.
Jezu, masz jeszcze 2 minuty.
To sprawdzimy, czy mi się załaduje.
Tak by the way, ode mnie trójkę dostałeś.
Jaką trójkę?
No, 3 złote.
Kiedy?
Przed chwilą.
Jezu!
Tylko że nie wyświetla ci się, bo nie masz tego zrobionego, dlatego, ale wiem, że dostałeś.
Sprawdzę. Jeżeli nie dostałem, jesteś casting.
Nie sprawdź. Chyba że nie przeszło, ale ja ci to babci.
No ej, no! Odpali się!
To moje imię i nazwisko. <laughs>
Ej, bo ja to mam pokazane chyba ten e-mail.
Nie masz.
Mam.
Bo tu masz mój nick, jaki użyłem. Ja chcę zobaczyć.
T, T, P, P, Tipply donate.
I co? O, jesteś! Masz?
Up.
Tak, masz 5 sekund.
No.
Dobra, zaraz sprawdzisz. Chodź.
Jest problem. Będziesz musiał. A nie, jednak dobra.
Co?
Nie ma problemu dużego.
Oni do nas idą!
No, mnie jeszcze nie załadowało. Czarny ekran mam. Szymek. Ty.
No jaki pasożyt mi pakę za... No co ty robisz?
Co jest?
Kręcisz kamerą cały czas.
O.
Dead? No! No i... Kosę dostałeś.
Ja?
Tak. Jesteś w meczu. Idź. Wyjdź i A nie, bo ci będzie 5 lat resetować. A wyjdź z mecza i wejdź jeszcze raz.
O, jest! Jest. Mniej więcej.
Już. Lecimy. I one tapa wywaliłem.
Dobra, widzowie. Wiecie co, live będzie później z Minecrafta.
Helpniesz?
O, jestem.
Mam pakę.
Zaraz, zaraz.
Masz. Ja ci rzucam tu pakę. Ja mam loa.
Dobra, dam ci flesza. Dostał!
Clear.
Clear?
Long.
Kurde.
Long.
No jaki long?
No zbieg z longa.
Nie dobra, widzowie, później będzie live z Minecrafta już za godzinkę, za dwie. Sorry.
Robię.